Oto nasi zawodnicy. Od krawężnika kolejno Mateusz Szczygieł, Damian Karol i Piotr Mierzwa. Zielone start! Ależ ruszyli! To jest to! Mateusz Szczygieł na prowadzeniu, ależ tu jest zażarta walka! Co się tam dzieje? I znowu ta sama kolejność. Piotr Mierzwa walczy z e, Damianem Karolem. Co za prędkość! To jest to! Ależ Piotr Mierzwa, udany atak, tak! <laughs>
Znowu ruszyłeś.
Drobne kłopoty. Jeden zawodnik się już poddał.